12 października pierwszoklasiści ze Szkoły Podstawowej nr 1 imienia Księżnej Anny z Sapiehów Jabłonowskiej w Siemiatyczach oficjalnie stali się uczniami. Tego dnia w obecności licznie przybyłych rodziców, babci i dziadków odbyła się uroczystość ślubowania i pasowania na ucznia. Po ślubowaniu na sztandar szkoły przy pomocy ogromnego ołówka na uczniów dzieci pasował dyrektor szkoły Aleksander Rękawek. Na dobry początek przygody ze szkołą pierwszaki otrzymały w prezencie po długopisie, przedstawiły swoje krótkie części artystyczne i powędrowały do klas na pierwszy szkolny bal. Tradycją w szkole podstawowej nr 1 jest sadzenie przez pierwszoklasistów drzewka przy szkole na pamiątkę ślubowania. W tym roku pogoda pokrzyżowała plany i sadzenie drzewek przeniesiono na bezdeszczowy dzień.
Sztandar Szkoły Podstawowej nr 1 imienia Księżnej Anny z Sapiehów Jabłonowskiej prowadzić. Do hymnu. Serdecznie witam na dzisiejszej uroczystości uczniów klas pierwszych, ich rodziców, dyrekcję, nauczycieli oraz wszystkich gości. Teraz proszę o zabranie głosu pana dyrektora Aleksandra Rękawka.
Szanowni goście, rodzice i nauczyciele, drodzy uczniowie, spotykamy się dzisiaj na jednej z najpiękniejszych uroczystości szkolnych, na ślubowaniu uczniów klas pierwszych.
Świecie, piękniejszego od Siemiatycz nie znajdziecie. Miasto moje nad zalewem położone, zapisane na serdecznej życia stronie. Miasto moje tak bliskie i drogie.